Dzień dobry. Serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 25 września 2025 roku. Dobry wieczór. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf, przemówił podczas drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików we Fryderykogradzie. W kulminacyjnym punkcie drugiego dnia drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików przemówił szanowny następca tronu, przywódca Rudolf, który gorącymi okrzykami oraz oklaskami został przywitany przez wszystkich członków znajdujących się na sali obrad. Drodzy członkowie Zjednoczonej Partii Królików, najdrożsi obywatele i obywatelki Wielkiego Księstwa Królików, Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki został zakończony i na samym początku należy zauważyć jeden bardzo ważny fakt, który zmienia oblicze całej realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki, bowiem został on ukończony 2 tygodnie przed planowanym terminem, który był to dzień 30 września bieżącego roku. Teraz już podsumowujemy plan po paru dniach od jego zakończenia, a mamy dzień 25 września. Jest to wielki triumf i sukces wszystkich robotników. Przechodząc teraz do aspektów samej realizacji. W dniu wczorajszym, w pierwszym dniu drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików omówione zostały bardzo szczegółowo kwestie budowy kopalń węglowych, rozbudowy infrastruktury drogowej, kolejowej i wszelkich innych inwestycji, takich jak elektrownia węglowa w mieście stołecznym Kajzerogradzie. I to właśnie w naszej pięknej stolicy Kajzerogradzie musimy się po raz kolejny zatrzymać, bowiem w dniu wczorajszym nie został omówiony jeden bardzo ważny punkt, a więc rozbudowa miasta stołecznego Kajzerogradu. Ja, przywódca Rudolf, opracowałem projekty architektoniczne uznane przez naród króliczy za wspaniałe. Są to w większości osiedla mieszkaniowe i są to domy, mieszkania bardzo funkcjonalne i wygodne dla zwyczajnych obywateli ponad 3-milionowej metropolii miasta stołecznego Kajzerogradu. Oprócz tego, za zezwoleniem szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i Komitetu Centralnego naszej pięknej partii, zostały wbudowane również gmach siedziby partii, gmach kancelarii marszałka Fryderyka, trybuna honorowa na Placu Kniaziowskim oraz ostatnio jeszcze nieotwarty budynek Ministerstwa Policji i Służb Cywilnych naszego kraju.
Natomiast chciałbym zauważyć, iż jestem chętny na kontynuację kolejnych wielkich inwestycji w mieście stołecznym Kajzerogradzie, które poprawią charakter naszej stolicy jako wizytówki miasta, całego miasta, które jest wizytówką całego kraju, jak i zmienią oblicze wszystkich 3 milionów mieszkańców, których życie musi zostać polepszone. Podczas gdy już Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki został zakończony, musimy również patrzeć na naszą przyszłość, na kolejne wielkie plany, które musi ustanawiać Komitet Centralny, szanowny Wielki Książę Marszałek, lider Fryderyk i cała nasza partia wspólnie z obywatelami, tak aby wsłuchiwać się w głos ludu. A naród króliczy chce jednego – dobrobytu. Kiedy mamy już węgiel, mamy elektrownię i mamy nowoczesną kolej, potrzebujemy rozwoju nie tylko przemysłu ciężkiego oraz zbrojenia państwa. Potrzebujemy rozwoju przemysłu lekkiego, w szczególności tego produkującego materiały użytku codziennego, jak i rozwoju usług, które się same z pewnością rozwiną bardzo mocno, ale i rolnictwa, na który musi być położony jeszcze większy wkład. Szczęśliwi reprezentanci lokalnych społeczności poszczególnych księstw, członkowie Zjednoczonej Partii Królików po raz kolejny podziękowali szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi liderowi Fryderykowi i szanownemu przywódcy Rudolfowi za wielkie osiągnięcia w trakcie realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Księstwo Lyckie i sama stolica księstwa, a więc oczywiście Lyck, został dotknięty realizacją Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki poprzez bohaterskie reformy i rozkazy naszego wspaniałego, wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Całe Księstwo Lyckie jest bardzo wdzięczne za wybudowanie linii kolejowej, która przebiega, w szczególności, że Księstwo Lyckie stanowi samo geograficzne centrum Wielkiego Księstwa. To też jest takim centrum komunikacyjnym, wspólnie z księstwem friedrichburskim. I to właśnie to sprawiło, że Księstwo Lyckie ma teraz o wiele lepsze perspektywy po realizacji Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki. Oprócz tego wszyscy członkowie mieszkańców wsi, rolnicy i członkowie ze wsi Zjednoczonej Partii Królików są wdzięczni bohaterskiej polityce rozwoju regionalnego prowadzonej przez Komitet Centralny naszej partii i wspaniałego marszałka Fryderyka. W Księstwie Formackim szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk swym bohaterskim rozkazem również wybudował linię kolejową, która łączy Formację przez Kwidemburg z miastem stołecznym Kajzerogradem, a dalej już z całym Wielkim Księstwem. Za sprawą bohaterskich reform i czynów wspaniałego marszałka lidera Fryderyka, Formacja, która już była najważniejszym portem morskim naszego kraju, oknem na świat tak naprawdę, jeszcze bardziej podkreśliła swoją rolę, funkcję i ważność dla ogółu społeczeństwa króliczego.
Słuchając wcześniejszych wypowiedzi, wczorajszych raportów ministrów oraz przemówienia szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa, które są z nami obecni na sali, za co bardzo dziękuję, i słuchają tej wypowiedzi, muszę przyznać, że nasz kraj naprawdę pod względem infrastruktury niesamowicie się rozwinął, bowiem również Księstwo Fryszynieckie, które reprezentuję, otrzymało swoją linię kolejową, która jest częścią większego projektu magistrali węglowej. Od jednej strony połączeni jesteśmy z Friedrichsburgiem, gdzie magistrala węglowa się rozpoczyna, a od drugiej z Reperketem i całym księstwem reperkeckim. Samo księstwo fryszynieckie za sprawą dodania tej linii kolejowej i ogółu Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki również się rozwinęło. Należy zwrócić uwagę na fakt, iż zakład, wielka fabryka hutnicza w Księstwie Fryszynieckim naprawdę zwiększyła swoją efektywność i produkcyjność aż o 12,5%. Jest to jeden z najważniejszych i największych wyników tego typu przemysłu, jak i ogólnie przemysłu ciężkiego w naszym kraju. Zgromadzenie drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików wydało kolejne uchwały związane z przyszłą polityką państwa króliczego, chwaląc przy okazji kolejne bohaterskie czyny szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa. W pierwszej uchwale wydanej przez Zgromadzenie drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików pochwalono politykę rozwoju regionalnego prowadzoną przez Komitet Centralny oraz szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. W drugiej uchwale pochwalono przywódcę Rudolfa za projekty rozbudowy miasta stołecznego Kajzerogradu oraz poproszono najdroższego przywódcę Rudolfa w imieniu całego narodu króliczego o realizację kolejnych tak wspaniałych projektów urbanistyczno-architektonicznych. Niesamowicie odważna i bohaterska Zjednoczona Partia Królików w duchu idei Fryderyka reformuje na lepsze nasz kraj. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk i szanowny przywódca Rudolf założyli po to Zjednoczoną Partię Królików, aby przeprowadzić szereg bohaterskich reform, które zmienią oblicze Wielkiego Księstwa Królików na zawsze. I właśnie Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki poprzez początek wydobycia węgla zmienił te oblicze na zawsze. Ale teraz i Zjednoczona Partia Królików w pełni rozpędzona sukcesami Narodowego Planu Rozwoju Gospodarki i wspaniały marszałek Fryderyk z ukochanym przywódcą Rudolfem nie będą przestawać i sprawią, że już niedługo, już wkrótce Wielkie Księstwo Królików stanie się na wieczność szczęśliwym państwem dobrobytu. Dobry wieczór. Ministerstwo Rolnictwa informuje o niesamowitych zbiorach ogórków w roku 2025.
Wszystkie rodzaje ogórków w naszym kraju zostały już zebrane. Rolnicy jednak do Ministerstwa Rolnictwa raportują z wielką radością, iż rok 2025 objawił się ogromnymi zbiorami ogórków, i tych gruntowych, i tych szklarniowych, które coraz bardziej popularyzują się w króliczym społeczeństwie, poprzez ich smak, ale i również poprzez ogólną popularyzację się systemów szklarniowych, które to coraz liczniej, mniej lub bardziej skomplikowane, powstają w różnych gospodarstwach rolnych. W tym roku królikom na pewno ogórków nie zabraknie. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk nawet w czasie drugiego plenarnego zjazdu Zjednoczonej Partii Królików nie odpoczywa i dalej prowadzi bohaterskie reformy zmieniające oblicze naszego kraju i społeczeństwa. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk w dniu dzisiejszym, 25 września 2025 roku, polecił dobranie kolejnych 20 ciężarówek transportowych do Gór Kamiennych, gdzie mimo iż wszystkie inwestycje związane z Narodowym Planem Rozwoju Gospodarki zostały z wielkim, gigantycznym sukcesem zakończone i otwarte przez wspaniałego marszałka Fryderyka, to i tak prowadzone są nowe, kolejne prace, między innymi z rozbudową i polepszeniem infrastruktury drogowej. Szanowny wielki książę, marszałek i lider Fryderyk tym samym po raz kolejny ułatwił pracę ciężko pracującym robotnikom. Kajzerogradzka fabryka narzędzi zwiększyła swoją wydajność w ciągu ostatnich 2 tygodni o 5 punktów procentowych. Kajzerogradzka, największa z wielu mniejszych, które również istnieją, fabryki narzędzi została otwarta w czerwcu bieżącego roku przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Wtedy to była wielka inwestycja. Teraz takich, a nawet większych fabryk jest więcej. Mimo to w przeciągu ostatnich 2 tygodni z woli samych robotników, ale i też dyrekcji i lokalnej komórki Zjednoczonej Partii Królików produktywność zwiększyła się aż o 5 punktów procentowych, co jest wielkim sukcesem w skali całego istnienia tej kajzerogradzkiej fabryki. Gubernator Księstwa Pankierowskiego otworzył halę sportową w mieście komitetowym Szolno-Królicze. Każdy dzień przynosi kolejne wielkie sukcesy naszej partii i rządu. Tym razem w mieście komitetowym Szolno-Królicze, które wcale wielkim ośrodkiem miejskim czy przemysłowym nie jest, za sprawą bohaterskich reform lokalnej komórki działaczy partyjnych Zjednoczonej Partii Królików została wybudowana nowoczesna, bo między innymi murowana hala sportowa. Doszło do tego w dniu dzisiejszym, a została ona otwarta przez gubernatora Księstwa Pankierowskiego. Królicze światowe informacje zakończone.
Słońce narodu króliczego, szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk i najjaśniejsza gwiazda na nocnym niebie, szanowny przywódca Rudolf, każdego dnia dokonują nieśmiertelnych czynów dla obywateli Wielkiego Księstwa Królików. A jednym z największym i najbardziej pamiętnym będzie dzień 2 czerwca 2025 roku, kiedy obaj założyli Zjednoczoną Partię Królików. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk od zawsze tak ciężko pracował na rzecz naszego króliczego narodu, odkąd tylko został wybrany na godność wielkiego księcia królików w grudniu 2020 roku, bohatersko zreformował, unowocześnił, ujednoliczył i zjednoczył granice Wielkiego Księstwa Królików, pozostawiając je jak najbardziej na prawidłowych i prawdziwych króliczych granicach etnicznych. Wielkie walki, bitwy stoczone za króliczy naród szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi liderowi nie są obce, mimo odniesienia wielu ran, tak jak w pamiętnym pierwszym zamachu na jego życie z dnia 5 grudnia 2023 roku, zaledwie dzień po jego trzecich urodzinach, szanowny, wspaniały marszałek Fryderyk nigdy się nie poddał i cały czas prowadzi naród króliczy do zwycięstwa. Wtedy, kiedy wszystko układało się na dobrej drodze ku kolejnym triumfom państwa króliczego, nadszedł czas faktycznie straszny, kiedy to antykrólicze organizacje polityczne spróbowały dopuścić do komunizmu i baseniaryzmu, ale wtedy szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wykazał się niesamowitym męstwem, odwagą oraz wielkim czynem, jakim było wprowadzenie stanu wojennego i zlikwidowanie antykróliczych partii. A wtedy szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk wspólnie z szanownym przywódcą Rudolfem dokonali swego największego czynu ku chwale obywateli Wielkiego Księstwa Królików. W historycznym dniu 2 czerwca 2025 roku szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk i szanowny przywódca Rudolf założyli Zjednoczoną Partię Królików, która w tak krótkim okresie zaledwie następnych 2 tygodni, nie dość, że pod swym sztandarem zjednoczyła wszystkie inne organizacje polityczne, które dotychczas działały w króliczym państwie i nie były one antykrólicze, a następnie pod swoim sztandarem zjednoczyła społeczeństwo królicze, zupełnie wygrywając stuprocentowo wybory parlamentarne.
A gdy wtedy każdy królik sobie pomyślał, jeśli szanowny marszałek Fryderyk i najdroższy przywódca Rudolf tyle dla nas już zrobili, teraz z pewnością odpoczną, a w naszym kraju dojdzie do stagnacji i stabilizacji. Sytuacja, która wtedy była już dobra, jednakże taka była bardzo krótko, bowiem szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk postanowił ją jeszcze bardziej polepszyć. Wspólnie z działaczami Komitetu Centralnego Partii i ukochanym przywódcą Rudolfem uchwalił Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki, który już zupełnie zaczął zmieniać oblicze naszego kraju. To właśnie ten historyczny dzień, 3 lipca 2025 roku, stał się jeszcze ważniejszy, być może od 2 czerwca tego samego roku, bowiem to właśnie od tego dnia Wielkie Księstwo, nawet gdy już Narodowy Plan Rozwoju Gospodarki się zakończył, każdego dnia powiększa o kolejne razy swoją gospodarkę, teraz już niezatrzymaną siłą, kiedy niemal każdego dnia nasz najdroższy przywódca Rudolf dokonuje wielkich reform w stolicy i w całym kraju, w szczególności na wsiach, kiedy to szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk prowadzi bohaterskie reformy armii przemysłowe, sprawiając, że króliczy poziom życia każdego dnia jest wyższy i tak już pozostanie. A dowódcy partii, szanowny lider Fryderyk i ukochany przywódca Rudolf zostali również przywódcami, dowódcami narodu i tak już pozostanie na wieki. Niech żyje szanowny wielki książę Fryderyk, niech żyje szanowny przywódca Rudolf i Zjednoczona Partia Królików. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro, dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.